May the force be with you. Cześć, witajcie na kanale Cioci od Klocków. My wróciliśmy już z Hiszpanii, z pięknej Barcelony, ale naszych podróży to nie jest koniec, bo właśnie jedziemy do Poznania na otwarcie czwartego Lego Store'u. Wszyscy razem! Radosnych słów, Hakuna Matata. Jesteśmy już w Poznaniu, teraz się szybciutko z wujaszkiem odświeżamy i idziemy do Galerii Poznania, którą mamy tak naprawdę jakieś pięć minut drogi. Także idziemy w końcu! Zobaczcie, jestem gotowa. No i jesteśmy w Galerii Poznania, w najnowszym czwartym Lego Store w Polsce. Czekamy na swoją kolejkę do wejścia. Są tutaj już niektórzy. Możecie między innymi poznać tego oto pana, piękny, zadumiany. Zobaczycie go również w Radomiu dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego maja, więc warto się tam wybrać. Bilety oczywiście do kupienia w linku tutaj na dole. Nieważne, bo w tym momencie najważniejsze jest właśnie to, co znajduje się w Lego Store w środku. To, co fajne, to ten stół. Widzę go po raz pierwszy, w innych Lego Store'ach w Polsce tego nie było. Można sobie usiąść i chwileczkę pobudować. I tutaj również są te piękne neonowe, żółte klocuszki, także może coś związanego ze strażą pożarną, kto nie wie, możemy pobudować. Dzisiaj niczego niestety nie kupimy, ale jutro od godziny dziesiątej jest oficjalne otwarcie dla wszystkich i wtedy te kasy będą już czynne i będzie można kupić wszystko, co tutaj jest. Plus oczywiście będą dodatki do zakupów.
Co robisz?
Co? Co? Znaczy, wiesz co, bo tak pomyślałam, że może nie zauważą, jak wezmę sobie trochę. Myślisz, że zauważą? To ty nie nagrywaj tego. Są już zbudowane zestawy botaniczne, można na żywo zobaczyć, w jaki sposób wykorzystane zostały inaczej klocki Lego, bo wykorzystują tutaj jajka albo czapeczki jako roślinki, także to tylko potwierdza, że Lego ma nieograniczone możliwości i wyobraźnię.
Głos Łukaszowi Gaszyńskiemu, e, general managerowi Lego, e, który przedstawił Wam ideę tego sklepu, z jaką myślą został tutaj stworzony i też opowie troszeczkę swojej historii, ponieważ ma bardzo duże doświadczenie w Lego, e, które myślę, że jest bardzo ciekawe i bardzo warto je wysłuchać, więc zapraszam serdecznie.
Jesteśmy tutaj po to, żeby cieszyć się otwarciem czwartego sklepu w Polsce. Po Warszawie, po Wrocławiu, Poznań jest tym miejscem, w którym udało nam się, ale myślę, że muszę z tego speechu wykluczyć tych, którzy byli w Lego Masters, bo Pick a Brick myślę, że nijak się ma do tego, co żeście doświadczyli tam na miejscu.
Nie mogło też zabraknąć wyjątkowego zestawu, który został zbudowany specjalnie na otwarcie Lego Store'u. I są to oczywiście poznańskie koziołki, które wyglądają przepięknie, są stworzone przez włoskiego designera, macie tutaj jego nazwę, który specjalnie na otwarcie tego Lego Store'u przygotował je i są one tutaj z nami. Z tego co wiem, się również ruszają, więc mają mechanizmy, czyli to, co kocham. Mam nadzieję, że uda nam się zobaczyć, jak one ruszają się na otwarcie Lego Store w Poznaniu jest czwartego maja. Chyba nie bez powodu, ponieważ czwartego maja to, jak wiecie, święto Star Warsów, May the Fourth be with you, więc musieliśmy zobaczyć, czy są tutaj również te wszystkie nowości, które kupowaliśmy w Barcelonie. Ale tutaj między innymi można zobaczyć złożonego R dwa D dwa, którego oglądaliście w trakcie budowy na TikToku. Co my tu jeszcze mamy? Jak wiem, jest tu też A T A T, na którego czekacie. Boże, on nadal jest ciężki. Ale to, co mi się podoba, to inny olbrzym. Małą wersję mam tutaj w postaci broszki. Zobaczmy. Tam to, co chciałabym mieć. Myślicie, że jak zabiorę, to ktoś się skapnie, czy nie? Skapnie. No dobra. To koniec tego wspaniałego wydarzenia. E, oczywiście każdy uczestnik dostaje wyjątkową torbę z pełną naprawdę zawartością. Ja wam nie zdradzę, co tam jest. No dobra, zdradzę wam, ale później. Jutro widzimy się tutaj o dziesiątej rano, a od szóstej w kolejce. Stoimy do nowego Lego Store'u w Poznaniu. A jeżeli podobał wam się ten filmik, to oczywiście zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i napiszcie, czy będziecie stać w kolejce piątego maja, żeby wejść do, pierwsze, do pierwszego w Poznaniu Lego Store'u. Ja wam dzisiaj serdecznie dziękuję. Buziaki. Pa!